Cześć! W tym przykładzie zastanawiamy się, w jaki sposób przekształcić wykres funkcji f od x, aby ostatecznie otrzymać wykres funkcji y. Przyjrzyjmy się tej funkcji. Zwróćmy uwagę, że wyrażenie, które występuje pod pierwiastkiem kwadratowym, ma taką specyficzną postać, to znaczy moglibyśmy z tego wyrażenia wyłączyć wspólny czynnik przed nawias. Tym wspólnym czynnikiem byłaby czwórka. Do nawiasu w takim wypadku trafiłoby x plus 1. I teraz korzystam z własności pierwiastkowania, to znaczy jeśli mam pod pierwiastkiem kwadratowym iloczyn liczb, to mogę to rozpisać na pierwiastek kwadratowy z 4 razy pierwiastek kwadratowy z x plus 1. Pierwiastek kwadratowy z 4 to jest 2. I do tego dopisuję pierwiastek kwadratowy z x plus 1. Od razu zwróćmy uwagę, że funkcja y po takich przekształceniach wzoru przyjęła postać bardzo podobną do funkcji f od x. Wystarczyłoby tylko zapisać coś takiego, że to, co tutaj otrzymaliśmy, to jest to samo, co 2 razy f od x. I teraz pod spodem podajmy sposób, w jaki należy przekształcić funkcję f od x, aby otrzymać funkcję y. Więc mając wzór funkcji f od x w postaci pierwiastek kwadratowy z x plus 1, to taką funkcję musimy przekształcić w powinowactwie prostokątnym, żeby ta dwójka pojawiła się przed pierwiastkiem, ale względem której osi? Względem osi x. Dlaczego osi x? Tutaj jest taka mała pułapka, że jeśli mnożymy wartości funkcji, czyli y przez jakąś liczbę, tak jak to zrobiliśmy tutaj w tym przypadku, wartości funkcji f od x mnożyliśmy przez liczbę 2, mnożyliśmy y, dlatego zapisujemy tutaj w powinowactwie, że jest to powinowactwo względem osi x. Na wykresie byłoby to ładnie widać, no w takim rozwiązaniu algebraicznym niestety musimy uwierzyć, że tak jest. Teraz podajemy jeszcze skalę powinowactwa i tutaj wpisujemy dwójkę. W wyniku tych przekształceń otrzymujemy funkcję y to się równa 2 razy pierwiastek kwadratowy z x plus 1, co oczywiście doprowadziłoby nas do takiej funkcji.